Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Wraz z Chrystusem ubiczowanym, męczonym rozpoczynamy drogę krzyżową, drogę miłości, przejścia. Przejdźmy tą drogą razem, ale dzisiaj w skupieniu, pozostając w ławkach, tak aby nie przeszkadzać w czasie spowiedzi świętej. Jezu mój najłaskawszy, upadając kornie do Twych najświętszych stóp, proszę Cię serdecznie o przebaczenie wszystkich moich grzechów, za które żałuję i brzydzę się nimi, zwłaszcza dlatego, że obraziły Twą nieskończoną dobroć, miłość. Postanawiam raczej umrzeć, aniżeli kiedykolwiek jeszcze Cię obrazić i aż do śmierci chcę kochać Cię nade wszystko. Stacja pierwsza. Jezus skazany na śmierć. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Odkupiłeś świat. Jezus pełen chwały Bożej i pokoju ludzi przyjmuje niesprawiedliwy wyrok śmierci, wydany przez Piłata. Najukochańszy Jezu, z miłości ku Tobie i na zadośćuczynienie za moje grzechy przyjmuję śmierć ze wszystkimi boleściami, trwogami i cierpieniami, jakie je będą towarzyszyć, Panie, niech się dzieje wola Twoja, a nie moja. Panie, umocnij mnie w moim życiu i chwili odchodzenia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, miłuj się nad nami.
Stacja druga. Jezus przyjmuje krzyż na swoje ramiona. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Tobie. Przez krzyż i mękę swoją. Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Jezus Mistrz zaprasza nas, jeśli kto chce iść za mną, niech się wyprze samego siebie, niech codziennie bierze swój krzyż, swoich obowiązków, niech mnie naśladuje. Boski Mistrzu, chcę iść za Tobą, umartwiając się moje codzienne życie, moje pokusy. Pociągnij mnie, Panie, do siebie. Droga jest wąska, ale prowadzi ona do nieba, prowadzi do Ciebie, do Twojego serca. Na niej wesprę się o Ciebie, mój przewodniku i moje umocnienie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Jezus upada pod ciężarem krzyża po raz pierwszy. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Tobie. Krzyż i mękę swoją. Jezus wyczerpany konaniem w Getsemani, umęczony biczowaniem i ukoronowaniem cierniami, osłabiony postem, upada po raz pierwszy pod okrutnym ciężarem krzyża. Jezus upadł, aby podtrzymać upadających. Liczne są pokusy ze strony szatana, ciała i świata tego. Panie, prosimy, nie dozwól, byśmy ulegli pokusie, ale uwolnij nas od zła przeszłego, obecnego i przyszłego. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Jezus, niosąc krzyż, spotyka matkę swoją, której duszę przerywa miecz boleści. Serca Jezusa i Maryi są ściśle ze sobą zjednoczone w tej męce. Oto dwa serca, które tak bardzo ukochały ludzi i niczego dla nich nie oszczędziły. O Najświętsze Serce Jezusa i Maryi, udzielcie mi łaski lepszego poznania, poznania Was, umiłowania i naśladowania. Ofiaruję Wam moje serce, niech ono będzie zawsze Waszą własnością. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga dźwigać krzyż Chrystusowi. Kłaniaj się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Kaci z udawanym współczuciem zmuszają napotkanego Szymona z Cyreny, aby niósł krzyż Jezusa. Ja również powinienem współpracować w odkupieniu dusz, dopełniając mękę Jezusa Chrystusa przez swoje cierpienia, wyrzeczenia. Dobry Mistrzu, przyjmij mnie jako małą ofiarę, zachowaj ludzi od grzechu, uchroń grzeszników od piekła i wybaw zmarłych z męk czyśćcowych. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Tobie.
Weronika, przejęta pobożnym współczuciem, ociera twarz Jezusowi, a On w nagrodę pozostawia odbicie swojego oblicza na jej chuście. W tej pobożnej uczennicy widzę wzór ludzi wynagradzających. Rozumiem, że moim obowiązkiem jest nie tylko wynagradzanie za grzechy, ale także za wszelką obrazę Twego boskiego majestatu. Jezu, racz we mnie i w każdym, kto wynagradza, wycisnąć cnoty Twojego Najświętszego Serca. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Jezus pada pod ciężarem krzyża po raz drugi. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Drugi raz brakuje sił Jezusowi i On, który stał się wyszydzonym przez ludzi i przez lud, wzgardzonym, upada ponownie pod krzyżem. Dobry Mistrzu, w taki sposób czynisz zadość za nasze grzechy popełnione ze złej woli lub przez narażanie się na okazję popełnienia ich. Boże, nienawidzę moich grzechów, bo są obrazą Twojego majestatu, przyczyną śmierci Syna Bożego i moją ruiną duchową. Postanawiam już więcej ich nie popełniać. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Jezus upomina płaczące niewiasty. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Za Jezusem szedł tłum ludzi, a wiele kobiet płakało nad Nim. Do nich to rzekł: Córki Jeruzalem, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi.
Upokarzam się z powodu własnych licznych win i tych, do których się przyczyniłem przez zły przykład i niedbalstwo w spełnianiu swoich obowiązków. Jezu mój, udziel mi łaski, abym na ile będę mógł, przeszkodził grzechom innych przez moje czyny, przykład, słowa i modlitwę. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dziewiąta. Jezus upada pod ciężarem krzyża po raz trzeci. Kłaniaj się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Po raz trzeci upada Jezus pod krzyżem z powodu naszych grzechów, do których doprowadził nas upór. Upór zaślepia umysł, zatwardza serce i naraża duszę na niebezpieczeństwo ostatecznego braku żalu za grzechy. Panie, daj mi łaskę czuwania nad sobą, wierności w odprawianiu rachunku sumienia, częstego korzystania z sakramentu pokuty z należytym usposobieniem. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziesiąta. Jezus szedł obnażony. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Gdy Jezus doszedł na Kalwarię, zdarto z Niego szaty i podano Mu do picia gorzką żółć z mirrą. Oto jak wiele kosztowały Jezusa nasze grzechy, próżności, łakomstwa. Panie, nie odwracaj coraz bardziej moje serce od wszelkiej próżności ziemskiej, rozkoszy, abym szukał jedynie Ciebie, najwyższego i wiecznego szczęścia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Oprawcy gwoźdźmi przybijają Jezusa do krzyża. Zadają Mu ból nie do wypowiedzenia i to na oczach Jego najboleśniejszej Matki, Maryi. Do Chrystusa należą ci, którzy ukrzyżowali swoje ciało, wady, pożądliwości. I ja chcę należeć do Jezusa Chrystusa w życiu, w śmierci i wieczności. Nie dozwól mi, Jezu, odłączyć się od Ciebie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Przez 3 godziny Jezus znosi okrutne tortury, aż wreszcie umiera na krzyżu za nasze grzechy. Śmierć Jezusa codziennie ponawia się na naszych ołtarzach w czasie każdej mszy świętej. Najmiłościwszy Jezu, udziel mi łaski umiłowania mszy świętej, abym w niej mógł uczestniczyć często i z usposobieniem, jakie miała Twoja Najświętsza Matka u stóp krzyża, że była Tobie wierna. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Ciało Jezusa zdjęte z krzyża i oddane Matce. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Maryja pełna boleści przyjmuje w ramiona ciało Syna zdjęte z krzyża. Maryja wpatruje się w rany Syna, straszne dzieło naszych grzechów i dowód nieskończonej miłości Jezusa ku nam. Nabożeństwo do Maryi jest znakiem zbawienia. Matko, przyjmij nas za dzieci, bądź przy nas w życiu, pomagaj nam każdego dnia, a szczególnie w godzinie śmierci. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Pogrzeb Jezusa. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Tobie. Ciało Jezusa, namaszczone wonnościami, zostaje złożone w grobie. Jezus przepowiedział swoją mękę. Zbliżam się do Jerozolimy. Tam Syn Człowieczy zostanie wydany i skazany na śmierć. Panie Jezu, poddajesz się ostatniemu aktowi Twojego uniżenia, złożenia do grobu. Jakże cenni są ludzie, skoro Ty, Panie, oddałeś za nich swoje życie, ofiarując się jako żertwa. Pragnę Cię naśladować, podążając za Tobą, dokądkolwiek mnie wezwiesz, aby współpracować w dziele odkupienia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Módlmy się. Boże, który najdroższą krwią jednorodzonego Syna Twojego uświęciłeś sztandar krzyża przynoszący życie, spraw prosimy Cię, aby ci, którzy będą czcili ten święty znak, zawsze doznawali Twojej opieki. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. I módlmy się wspólnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie złego. Amen. W intencjach Ojca Świętego na dzisiejszych wyznaczonych módlmy się wspólnie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze, na wieki wieków. Amen.